No tak, stan zwycięstwa należy do Syna Bożego i do Edeńczyka, nie? Do prawdziwego człowieka. I to musimy dzisiaj z siebie wydobyć, a to jest tylko w Synu Bożym poza rzeczywistości. To o to chodzi. Dobra, tam może nie było akcentowane. Czyli przeistoczenie. Za pomocą artefaktu. Dobrze, to tak zrobimy dzisiaj. A stan zwycięstwa znowu będziemy w tym uśpionym czasie aktywizować. Czyli wczoraj to mieliśmy trening, a dzisiaj zapisujemy na stałe. Także dobrze, że nagrywamy, bo byśmy zapomnieli. Jezus Maria. Naprawdę spałem, patrzyłem na ścianę, na coś, nie rozumiałem, co to jest. A tam już jest? Jesteśmy. No witajcie, moi drodzy. Dzisiaj ciągle mamy do czynienia tutaj z boską inżynierią, ale powracamy do tematu Wielcy Kreatorzy, Edeńczyk i magia 12 wymiarów. Kończy się dziś i jutro tworzenie, odbudowa naszej potęgi. Będziemy tutaj już w tej rzeczywistości w pełni aktywni, a ta aktywność będzie zależała od poziomu człowieczeństwa, który w nas jest. Niemniej, ale do tego wrócimy jutro, bo my dzisiaj ten temat żeśmy przerabiali, co to znaczy wzrastanie i to, co znaczy budzenie się, kiedy się świadomość budzi i nagle otwiera nam ścieżki do samych siebie od góry. Czyli jak wzrastamy, to najpierw panujemy nad naszymi tutaj wewnętrznymi wymiarami, nad myślami, emocjami, ciałem fizycznym, nad tą rzeczywistością, nad potrzebami, tak aby dusza ta na poziomie psychiki, która w tych pięciu wymiarach funkcjonuje, mogła wreszcie połączyć się ze świadomością. To jest ta praca nad sobą, pokochanie, wybaczenie, jedność, odnajdywanie się poprawne w rzeczywistości, dbanie o każde słowo, myśl i czyn. Po prostu idziemy do góry. W ten sposób ludzki worek, który może być i zagubiony człowiek, i robot, który tutaj funkcjonuje, może się odnaleźć w prawdzie o sobie, jeśli wybrał własną drogę. Tą drogą jest dobro, tą drogą jest światło. Jeśli poczuł, mimo tego, że traci coś w życiu, iż ta droga jest właściwa, to pracując nad sobą, dopnie się w końcu do przestrzeni wymiaru szóstego, siódmego. Tam właśnie znajduje się jaźń i cały obszar ćwiczeń. Tu znajdują się kalki światów, w których przebywamy po śmierci. Nie wtedy, kiedy my wracamy tu na ziemię jako istota karmiczna, tylko już jesteśmy tam na stałe. Jesteśmy zmutowani, inni, doskonali. Natomiast kiedy my budzimy się tutaj w wysokich wymiarach, kiedy trzeci umysł dostrzegł w nas potencjał, kiedy my już chcemy, bo takie są nasze prawdziwe intencje, być czystym, być światłem, być prawdziwym Edeńczykiem, słowo jak słowo na innej planecie, może to będzie furmolokiem, o, na przykład być, po prostu już. No tak jest, Eden, namiastka raju na ziemi.
Więc kiedy chcemy tacy być i chcemy ten raj budować swoją potęgą, swoim rozumem, swoim staraniem, swoją doskonałością i to się prawdziwe ukazuje, wtedy nagle jest przebudzenie świadomości i schodzimy z góry. Nawet jak są różne rzeczy nieprzepracowane. Nie jesteś ani duszą, która kontroluje myśli, emocje. Nie mówiąc już o tym, że nie masz kontaktu z nadduszą, czyli ze swoim opiekunem. Droga do sił wyższych może być zamknięta, choć teraz jest otwarta, ale ty sam sobie ją zamykasz. To jak się budzisz w tych wyższych wymiarach, nagle twoje schodzenie, przeistaczanie się na potęgę, którą się było, jest zupełnie inne. W ciągu dosłownie paru dni można odkryć swój potencjał i wiedzieć już, jak budować się. I nagle okazuje się, że jesteś inny, że w tobie nie ma potrzeby kochania i wybaczania, bo ty stoisz ponad tym wszystkim. Tobie do głowy nie przyjdzie, że można być niczym. My mówimy w tym wypadku o niczym, czyli nic nie wartą istotą, że ktoś inny, ktoś drugi, istnienie, pies, kot, koza, człowiek, że to wszystko jest po prostu scenerią tego życia, że doświadczamy w tym wszystkim siebie, swojego potencjału, jaki powinniśmy się w życiu bawić, gdyby w tym światem władały inne siły. Nagle zaczynasz odkrywać, że jesteś zupełnie inny i że ta doskonałość nie ma nic wspólnego z tym, co na początku właśnie duszyczka, co na początku robot przerabiali, by się z ludźmi zharmonizować. Bo on, żeby być z nimi w jedności, musiał kochać, bo jak nie kochał, to pluł, zabijał i tak dalej. Musi być w wybaczeniu, bo jak na nim ciążyły błędy, a Kościół ci wmówi, że grzechy, no to przecież nic innego nie można było robić, tylko myśleć o tym, jak się zbawić. I tak jest we wszystkich religiach. To są problemy, konflikty, wikłanie się w niskie wibracje i utrwalanie tego uwikłania jako stan, w którym który cię opanowuje, taki dziwny stan, uwikłany, tam mamy, jak to się nazywa, samoopętanie, czyli zapętlenie, no nie? Wtedy szukasz ratunku wszędzie. U biskupa, u kolegi, w wódzie, w narkotykach, w telewizji. Pytasz się ptaków, co one o tym sądzą. Starasz się wywróżyć, co trzeba zrobić, żeby wrócić do normy z chmur, z piór i z kamieni. Po prostu dramat. Tymczasem jak ty się budzisz tu, ty jesteś w jedności i ty od razu rozumiesz. Patrzysz na ludzi bez emocji. Patrzysz na ludzi w stanach duchowych. Jesteś, jakby powiedzieć, takim obserwatorem zdarzeń bez wchodzenia te zdarzenia. Znacie tę sytuację. Przychodzi koleżanka i mówi: o Jezu, chłop przyszedł, co było za larmo, pobił, zrobił to, zrobił tamto, a ty z każdą minutą jej opowiadania, z każdym kwadransem jej opowiadania, z każdą godziną jej opowiadania, bo przecież to trwa, no nie czujesz, że i ty jesteś już pobita, połamana i że wszystko, o czym ona opowiada, tobie się jeszcze wcześniej niż jej zdarzyło. Miesza ci się czas i przestrzeń. Tu tego nie ma. Spokojnie patrzysz, obserwujesz i wiesz, dlaczego ludzie krzyczą na siebie, dlaczego nie są tacy, jakimi być powinni. Mają dziwne programowe, jak to się mówi, wiertarki wsadzone no nie powiem gdzie, no powiedzmy sobie do jelit, no nie? I te wiertarki mielą te emocje, sterują człowiekiem tak, że on z bólu nie potrafi być normalny. A ty, kiedy schodzisz z góry w tej swojej własnej potędze prawdziwej dla Edeńczyka, już nie wzrastasz, już nim jesteś, widzisz, co trzeba zrobić, żeby to zmienić. I właśnie za chwilę wejdziemy w taki stan, dzięki któremu będziecie mogli, ale jako Edeńczyk, pierwszy raz uruchomić własną tutaj inżynierię duchową. Czyli to samo, co ja tam w Cudach Janem zrobiłem, za chwilę wszyscy. Wy żeście próbowali już wczoraj, ale dzisiaj tworzycie artefakt prawdziwy. Wczoraj sprawdzaliśmy, co z tego wyjdzie, jaka jest wartość panowania nad życiem, no nie? I te artefakty tak są, nie są, nie ma to znaczenia, bo to był trening. Ale dziś stworzycie coś, co zostanie zapisane w przestrzeni na zawsze. Oznacza to, że gdyby ktoś kiedyś szedł te stany, to też będzie mógł to zobaczyć i mógł się pod to podpiąć. Tak samo jak my wchodzimy w te przestrzenie i jeśli już tutaj poznaliśmy sens istnienia wszystkiego, to też możemy sięgnąć właśnie po takie artefakty. Rzecz w tym, że szukając siebie, zaczynamy powoli rozumieć, że najpotężniejszym z tego wszystkiego artefaktem jesteśmy my sami, ale my w duchu i w Bogu obudzeni. Do Niego przynależy wszystko, moc, zrozumienie, no nie? I oczywiście ten świat, który wtedy mądrze wiedząc jak można odzyskać. Czyli osobowe to było potem, czyli teraz byśmy zaczęli tutaj taką przygodę i pamiętajmy, tutaj tylko podpowiem, że to, co teraz robimy, no nie, wynika tutaj z tego wszystkiego, cośmy na początku tak zaliczyli. Czyli mamy tu po kolei lecące nasze spotkania. Zimowy dom, zasypany, śnieżny, lodowy, lodowy człowiek, odmrożony człowiek, powtórnie narodzony i odrzucający siebie dawnego. Wtedy zrozumiecie, co to znaczy te złote pudełko. Artefakt, który umieściłem, dzięki któremu można było zmienić swoje życie. Przynajmniej częściowo. Dzisiaj zrobicie to sami. Wielcy kreatorzy, Edeńczyk i magia 12 wymiarów. Teraz nie wiem, czy tam co tutaj wejść, to już rozumiemy, o co chodzi. To nie wiem, to chyba teraz nie wejdzie. <laughs> Ajajajaj, poczekajcie, sięgniemy po inne. Eden. Niech zostanie Eden, nie? Bo to jest budowa tego. Dobrze. Więc zaczniemy powolutku. Dzisiaj doprowadzimy do tego, byście jako Edeńczycy się poczuli, byście odczuli to światło, byście odczuli samych siebie i w pełni wiedzieli, że już nad życiem panujecie. Nawet jakby powracały stare nawyki, powrócą na chwilę. Co to znaczy? Powiedzmy sobie, że miałem <laughs> zawsze problemy z kobietami. Nie chciały, uciekały. Boże, co to było? Człowiek musiał sport trenować, żeby je doganiać.
Nagle wchodzisz w taki stan do jakiejś kawiarni, że przychodzą, że całują. Ty mówisz, ukryta kamera, 3 dni spędzasz na sprawdzaniu tego tu. W końcu wracają po 3 dniach i tak po 3 dniach do knajpy się pyta, no sprawdziłeś to już czy nie? Bo już nie mamy czasu. No są ukryte kamery czy nie? A ty mówisz, no nie ma. A no to chodź, siadają, piją z tobą i proponują ci spędzić z tobą całe życie. I mówisz sobie, no kurde, no to jest niemożliwe. Ale kiedy cię zapraszają do domu i na wszelki wypadek, żeby nie było iluzji, że to jest prawda, przesyłają na twoje konto 2 miliony złotych, na pewno na twoje, to ty mówisz sobie, no nie, no teraz nawet jakbym zginął, to i tak pieniądze zostaną. Przecież no nie są takie naiwne, żeby je tracić, nie? Czyli wchodzisz w takie doświadczenie, dzieje się coś takiego, że nagle patrzysz, jak patrzysz w przeszłość na te uciekające kobiety, no nie, i na to, co się dzieje, mówisz, nie, jednak coś jest pięknego, co one we mnie dostrzegły. I tak na wszelki wypadek się pyta, a co dostrzegłyście? Uroda czy zalety intelektualne? A one to, że wreszcie jest ktoś głupszy od nas i chce z nami być. Jak to? No bo wiesz, każdy, kto jest średnio głupi, czyli taki ani głupi, ani mądry, co posługuje się świadomością, ale jednocześnie jeszcze i umysłem, tylko gada, gada i gada. Miałyśmy już tego dosyć. Potrzebowałyśmy mądrego, ale jak przyszedł mądry, siadł i nic nie mówił, ponieważ mówi wszystko i wszystkiego doświadczył. W końcu po 3 miesiącach, nic z nami nie robiąc, zabrał się i poszedł. Mówi, on jest jak Budda, nic nie potrzebuje. Więc potrzebowaliśmy takiego jak ty, kto się odważy z nami zostać i się tego nie przerazić. <gasps> Tak, no to trafiliście dobrze. I nagle się okazuje, że jest coś pięknego, potężnego, co potrafi zmienić cały świat i co ludzie dostrzegą. Albo Bóg poprzez te dziewczyny. Może tam pogmerał troszeczkę pod główkami i otworzył ich na kolejne swoje dziecko. I to o to dzisiaj chodzi. Poczujecie prawdę o sobie i nigdy o tym nie zapomnicie. Nawet jak przyjdzie taki dzień, kiedy tak wstaniecie krzywą nogą, pies was pogoni, szczur wystraszy na ulicy, słońce nagle zniknie, choć nie będzie ciemno, no nie, i dzień zacznie przypominać to, co było kiedyś, to to będzie chwila. Będziesz mógł znów wrócić do tej knajpy, gdzie są te fajne dziewczyny albo chłopaki. Przestrzeń duchowa cały czas będzie na ciebie czekać. I do tego doprowadzimy dziś, a jutro przybierzecie swoją prawdziwą rolę i jej nie będziecie zmieniać. Zobaczycie, że to, co się stanie, to już będzie co? Stanie się jednym z nich. A ktoś by powiedział, no tak, ale to wtedy będziesz taki sam jak one. Nie do końca, nie do końca, bo być człowiekiem i być dobrym to jedno, Ale mieć inną płeć to drugie. I wtedy z sobą można być, bo jest ciągle różnorodność, ale na takim wspaniałym poziomie pojednania, zrozumienia, jakiego w tej przestrzeni nie doświadczymy. Dlatego obudzicie się w takim pojmowaniu świata, że nagle i wiewiórki będą orła przypominać. Teściowa to będzie taki kochany chrabąszcz, że jak będzie wchodzić do drzwi, to wy będziecie lecieć po aparat fotograficzny, żeby ją sfotografować, żeby pokazać jej później na zdjęciu, że jest jednak fajna, wcale nie gruba, bo schudnie, tu i tak dalej. Jak wyciągniecie aparat, wiecie, na policję zadzwoni, powie, że tam jest ukryta broń, że coś się z wami stało, ale powolutku ją przekonacie do tego, że to ona ma z sobą problemy już, a nie wy. I przyjdzie cisza. Moi drodzy, w tej chwili wejdziemy w coś, co nazywa się przeistaczaniem, a nie przemianą. Przemiana to wiecie, zmieniam coś tam, co jest słabe, na coś, co jest mocne, złamane, na coś, co jest zrośnięte, tak, żeby lepiej funkcjonować. Przeistoczenie się oznacza, że to, co się łamie, jest tak przeistoczone, że już się łamać nie będzie. Proste i już. I teraz, tak jak żeśmy wczoraj sprawdzili, musicie to przeistoczenie się w jakiś sposób zweryfikować. No po co ja mam się przeistaczać? No i odpowiedź jest jedna. By panować nad życiem i lepiej ci się z ludźmi układało. A no tak, ale tu już się przeistaczam 30 lat, 50 lat i nic z tego nie wychodzi. Nie martw się, za chwilę wyjdzie. Bo ty żeś się może chciał zmienić, przemienić, ale będąc aktywnym obywatelem niskowibracyjnego świata, bój się, atakuj, wycofaj, ukryj, pokaż. Jezus Maria, człowiek nie wiedział, co zrobić za chwilę. No po prostu już tu stanie się stabilny i stały. Po prostu i już. Czyli działanie na obiekt? Nie. To było. Czy najpierw było tworzenie centrum mocy? To było pierwsze. Przeistaczanie było drugie, nie? Bo najpierw trzeba było poczuć moc, tak? Dobra, przeistaczanie będzie drugą częścią naszego spotkania. My to wszystko dzisiaj rejestrujemy po to, żeby ludzie, którzy tutaj są, no nie, mogli to odtwarzać w domu, bo naprawdę dzieją się cuda. O czym będzie jutro. Natomiast wszystko to, co zachodzi, widzicie w jakiej takiej amatorskiej, piwnicznej formie, będzie za jakiś czas, powiedzmy sobie za 2, za 3 lata, jeszcze raz przerobione, pododawane będą tutaj przekazy i z takiego jednego spotkania zrobi się 10 godzin potężnej nauki. Ale tutaj, żeby się przeistoczyć, trzeba jakby powiedzieć, odkryć sobie dwa elementy. To, co my odkrywamy w stanach szczytowych, kiedy zaczynamy medytować, czyli odkrywać tutaj siebie jakby w innej przestrzeni i wchodzimy w stany duchowego oświecenia, czyli modlitwa, podróże duchowe, nie podróże astralne, duchowe. To jest wyższa półka, astral nas w ogóle nie interesuje, choć tam swoje przygody mamy. I odkrywamy nagle, że dążymy ku osobowemu, a więc rozwijamy się, jednocząc z ludźmi, kochając ich i odczuwając, że ten świat to jest jedna wielka rodzina. No ale co ci z takiej wielkiej rodziny, jak będziesz taką biedroneczką, która tu pobiega, tam pobiega, o leci jakiś bąk, to już zasuwamy pod liście, chowamy, żeby bąk nas nie dostrzegł, po prostu przerażenie, słabość i tak dalej. Jednocześnie jednak, jako ta biedronka, indywidualizujemy się. Po prostu już postrzegamy, że jesteśmy potężni. Z rodziną, ale potężni. Jak ktoś z nich nie jest potężny, to ci ręki nie poda. Jak już się zindywidualizował na jakimś tam poziomie, to ci mówi: ty biedronka, chodź, będziesz ze mną teraz przez las chodzić. I ty się cieszysz, bo nawet tygrys będzie przed tobą uciekać, nie? Ty biedroneczka, to twoja druga biedronka, taka wypasiona, dwutonowa, a ty przy niej zasuwasz. I o to chodzi. Indywidualne z osobowym. Powolutku będzie się was odradzać. Zrozumiecie istnienie tych dwóch sił. Dlatego nauki Buddy, który bardzo dużo mówił o indywidualnym, w ciszy, w spokoju, o potędze swojej, wykasowano. Natomiast proponuje się ludziom tylko i wyłącznie jedność z ludźmi, taki stan homeostazy, nierozczarowania energetycznego, o jaki błogi spokój, o jaka kontemplacja. I co z tego wyniknie? Jakbyś biedronką, taki biedronką kojtniesz, umrzesz i nie zmienisz tego świata. Ale zrobili to umiejętnie, no nie? Natomiast Kościół katolicki indywidualizował tylko co? On siebie, chociaż przeciwnej mocy, ale ludzie mieli być tylko i wyłącznie posłuszni, kochający się według praw, które on uznał za właściwe, no nie? Jesteś cudowny, bo przestrzegasz praw kościelnych. Świątek, piątek, niedziela, potem płać za to, za to, za tamto. I oni byli zjednoczeni jako grupa. Fałszywy obraz to jest totalne, jakby powiedzieć, oprogramowanie, ale czuli jakieś takie chimeryczne, osobowe. Jeden rządzi, drugi słucha. Proste. My mamy rządzić swojej przestrzeni, bo to jest nasz zamek z piasku, jak i jednocześnie dbać o wszystko, co w tym zamku się znajduje. O ludzi, z którymi się zetknęliśmy, o tych, którzy dopiero przyjdą, to już jest odpowiednie struktury ku temu tworzą, jak i dbanie nawet o kwiatuszki, które stoją na parapecie. Więc osobowe i indywidualne powolutku teraz będziemy, jakby powiedzieć, tworzyć w jednym. No bo przecież mogę czasem wziąć taki owoc, który sprawi, że mi będzie z ludźmi dobrze, a jednocześnie poczuję się coraz bardziej wspaniały. A kiedy im jestem bliższy Boga, tym jestem doskonalszy. A Bóg jaki jest?
Troszczący się, opiekujący się, wspierający, kochający i bezgranicznie od rana do nocy utrzymujący ten świat tak, aby ludzie mogli, jeśli tylko potrafią sięgnąć, by istniały prezenty, by istniały takie stany, by istniały takie światy, w które gdy małe dziecko już z kołyski wylezie i tam się dostanie, to żeby się poczuł jak w raju. Bóg cały czas pracuje. Więc jeśli pomyliłeś tutaj to prawdziwe duchowe indywidualne z tym indywidualnym czarodziejskim, będę rządził, będę na wszystkich wpływał, oddadzą złoto, oddadzą swoje życie, to się bardzo pomyliłeś. To jest model kościelny. Ten jest modelem boskim, prawdziwego Syna Bożego. Uwaga! Teraz uruchomimy pierwsze działanie i powolutku będziemy szli dalej. Żeśmy stworzyli centrum mocy, tak? A tam sprawdzaliśmy panowanie nad życiem, przeistaczanie, to potem, no nie? Harmonizowanie człowieka. Uwaga! Ogólnie my coś sobą reprezentujemy. Jak popatrzymy w lustro, to od razu widzimy, czy jest zaniedbanie ciała fizycznego, czy widać na nas trudy życia i tak dalej. Innymi słowy, wygląd ciała i środowiska, w którym się poruszamy, czyli tego M2 czy M1,5, czy już niedługo będzie M1, że będzie pokój, a nie będzie kuchni ani toalety, bo się zaczynają problemy. Dla bogatych jest coraz więcej pokojów, a biedni to już płacą tysiące za wynajęcie M1 czy M2, co ma 30 metrów kwadratowych. Szok! No niestety tak jest. Więc to jest tylko, jakby powiedzieć, podpowiedź, kim, czym jest to coś, co tym w ciele siedzi i poprzez to ciało buduje, tworzy to swoje środowisko i o nie dba. Czy jak wejdziemy do domu, to tylko patrzymy, co tam jest, potem lukamy tu na tego właściciela, żeby się domyślić, kim on jest. No i możemy zobaczyć cudowne krzyże, mandale na ścianach i on jest taki uśmiechnięty i poda ci drinka, a po tym drinku obudzi się potem w krzakach 2000 kilometrów dalej i napis będzie taki dziwny, burdellum i tak dalej, i tak dalej. No i już się z tego nie wydostaniesz. Czyli czasami możemy się mylić, bo ten wygląd my możemy swój i zewnętrzny, bo przecież mieszkanie jest nami, jest wyglądem zewnętrznym, zmieniać nawet na potrzeby nasze, żebyśmy wiedzieli, że nie jesteśmy słabi. 3 koniaki stoją. Nie tknę, ale jestem alkoholikiem. 3 godziny dziennie przy nich jestem i I chłonę to po prostu do siebie. Gdybym mógł, to bym wypił, ale nie jestem alkoholikiem. Ale jak to puści we mnie już, nie to utrzymywanie iluzji, to nim dojdę do tych butelek, to już będą puste. Proste i już. Tak naprawdę chodzi o to, by się przyjrzeć temu, co tam w środku siedzi, tej istocie. Czy tam siedzi psychika, czy już budząca się świadomość, albo świadomość. Więc jak będziemy za chwilę działać, to będziemy działać właśnie na to, co jest w środku. To coś, co chce i fizycznie, i w swoim pozawnętrzu w pełni się wyrazić. Więc to wszystko ma jakieś promieniowanie. Przestrzeń, w której my jesteśmy, jakieś promieniowanie. Ten oddech gdzieś na ścianach w powietrzu został. Przyjdzie ktoś pół godziny później i powie, o cholera, ale to alkoholik był, patrz, wyszedł, nie ma tu już nikogo, pół godziny, jeszcze półtora promila w powietrzu krąży. Czyli my zostawiamy ślad energetyczny. Możemy dokładnie sprawdzić, co się z nami, jacy jesteśmy. Teraz już nawet przecież są takie narzędzia, nie wiem jak oni to tutaj nazywają, że właśnie przybliżając się do człowieka, nie dotykając jego ciała, można już wybadać szereg chorób. No to reszta lada dzień. Więc moi drodzy, to wszystko drga. Jak jesteśmy ociężali, jak jesteśmy źli, jak jesteśmy wątpiący, to drga tak. Twardo, mocno, trudno się z tego wyrwać. Ale jak jesteśmy lepsi, już otworzeni na świat i tak dalej, to drga tak. Bo chyba to nie ta muzyka, nie? No oczywiście, jak nadchodzi ci jakiś kościelny, to też. Ale jak nadchodzi Edeńczyk, to niedługo wszyscy też będą myśleć. Ale kiedy jest się wyżej i już się w sobie odnaleziony, no to nie wiem, Mozart tu gra czy coś, wibracja jest cudowna. I po tej wibracji to poznajemy. Więc my tworzymy tę wibrację, no nie całym sobą. Ale wyobraźcie sobie teraz taki stan, kiedy powstaje dźwięk. I nie tylko dźwięk, bo cała struktura, która potrafi, jak my ją powołamy do życia, zmienić te wibracje, więc wibracja jednocześnie na nas wpływa, jak i zmienić strukturę, która sprawia, że my jak wychodzimy na ulicę, to tak, cały czas trzymamy ręce, pobiję, zniszczę, bo się boję, dlatego udaję Greka. I nagle te nasze ręce, ta struktura chowa do tyłu, o kurde, nasza wykrzywiona twarz, <laughs> i ten tak zmienia. I przy okazji my się zmieniamy. Czyli możemy powołać coś, co w nas wejdzie jak duchowy narkotyk i odtworzy w nas nas z dawnych lat, a może z dawnych wcieleń. Nagle będziemy tymi lepszymi, tymi doskonalszymi, tymi, jakimi czasami potrafiliśmy być w dobrych dniach naszego życia. Najczęściej od pół roku do roku, czy trochę krócej, no nie wiem jak, ale potęga była większa. Więc moi drodzy, Sprawdźcie teraz, jak potraficie, na jakiej skali umownej, jaka jest wasza wibracja. Albo najlepiej sprawdźcie to, co my właśnie od czasu do czasu praktykujemy. O, tutaj mamy, w jakich wymiarach funkcjonujecie, żeby później dostrzec te różnice. W sobie będziecie czuć, ale tu trzeba szukać potwierdzenia. Jest tam wskazówka, może to ja bym sobie wziął. O, ten badyl, tak, tak, tak. Dzięki. Zobaczcie, moi drodzy. Tu jest dusza. Jeśli dusza nad sobą panuje, czyli nad ciałem fizycznym, umysłem, emocjami, myślami, potrzebami, ble, ble, ble i tym wszystkim, co tu jest, projektami ludzkimi i tak dalej, to ona z wymiaru piątego z tym się jednoczy. I tu mamy takiego, zobaczcie, chłopka, no niektóry nagle wzrósł, czyli duszyczka zaburzona energetycznie staje się taką harmonijną. A gdyby się udało jeszcze wibrację bardziej podnieść i gdyby się udało to już przemaglować na stałe, to można by było się stać, zobaczcie tutaj, prawdziwą obudzoną duszą albo w innej wersji nad duszą. Zobaczymy, co będzie. Sprawdźcie więc, w jakich wymiarach średnio funkcjonujecie. My sprawdzaliśmy tu się wczoraj, ja tylko... Gdzie jest wahadełko? Patrzcie, nie mam wahadełka. Gdzie ono zostało? Proszę, o jest, jest. Ja tylko sprawdzę, jaka jest średnia tam u was za kamerami. Średnia jest 2,3. Czyli widzimy tutaj ciągle jest takie zderzenie z trudnościami życia. Ciągle nie możecie się wyrwać z tych emocji, w mniejszym lub większym stopniu wami sterują. Jak to rozbiję bardziej, to już tutaj mamy od 1 do 4,5. Czyli widać tutaj, że część z was podjęła pracę nad sobą i się stara. Ale to jest męczące, bo jak ten niskowibracyjny świat w was siedzi, bo przecież my jesteśmy gigantyczną chmurą energetyczną, w której mieszka sama rodzina, sąsiedzi, psy, koty, miejsce pracy z tą swoją zainfekowaną energetyką i tak dalej, no to jak się z tego wyrwać? Ciężko. I to widać. Za chwilę coś zrobicie, coś, co jak stworzycie, zacznie na wszystko oddziaływać. Na miejsce pracy, na wasze myśli, na emocje, na całość waszej istoty. Zrobicie to sami. Normalnie, kiedy człowiek jest obudzony w przestrzeniach duchowych, to w przestrzeniach energetycznych może tworzyć artefakty, które go normują. Co to znaczy? No jak ja jestem